Dzień dobry Państwa. Witamy Państwa na prawniczej porannej prasówce, na której tłumaczymy, objaśniamy i komentujemy tytuły, nagłówki, które pojawiały się w minionym tygodniu. Dzisiaj specjalnie dla Państwa komentować i objaśniać to, co mogliśmy przeczytać w minionym tygodniu, będą mecenasi z kancelarii Rachelski Wspólnicy, pan mecenas Stanisław Rachelski, witam pana mecenasa.
Dzień dobry, dzień dobry Państwu.
I pani mecenas Karolina Kuleta, również witam panią mecenas.
Witam, dzień dobry Państwu.
I przejdźmy do pierwszego tytułu, który pojawił się w nagłówkach. Frankowicze zastraszeni przez mediatorów w Warszawie. O co chodzi z tymi mediacjami? Dlaczego tak bardzo zależy dzisiaj bankom na ugodach? Jako pierwszego komentarz poproszę pana mecenasa Rachelskiego.
No tak, ma ruszyć ministerialny program, tak zwana mediacja frankowa. To ma ruszyć od 1 lutego tego roku i mają być przeprowadzane mediacje, przy czym już teraz w tych dniach widzimy i spotykamy się z sytuacjami, że mediatorzy podejmują te działania mediacyjne w taki sposób, który powoduje, że straszą frankowiczów, chociażby tym, że jeśli będą odmawiać mediacji, no to będą narażeni na sankcje finansowe, a przecież ugody miały być dobrowolne. Czy te mediacje przyspieszą załatwianie spraw? Trudno powiedzieć. Na pewno w wielu przypadkach to się wydłuży. Sam proces mediacji też trwa, same przygotowania, później procedowanie też trwa, a nasi klienci, ci świadomi, raczej nie godzą się na mediację, bo pod względem ekonomicznym no jest to ryzykowne. W dzisiejszych czasach, już Państwo wiecie, jest cała masa informacji, że wszystkie te ugody, które były zawierane w poprzednich latach, mogą podlegać podatkowi dochodowemu. I w przypadku, gdy ugody sądowe są daleko mniej korzystne finansowo niż wyroki unieważniające umowy kredytowe, a dodatkowe świadczenia wypłacane w ramach tych ugód przez banki mogą być opodatkowane nawet w wysokości 32%. Więc namawianie na siłę, bo to tak trzeba traktować wszystkich do ugody, jest to w interesie banków. Na pewno banki o to dbają, żeby jak zminimalizować swoje straty i te mieć mniej rozstrzygnięć negatywnych, a zawierać ugody, których się przecież wszyscy zrzekają wszelkich roszczeń względem banku.
Tak, trzeba sobie postawić i odpowiedzieć na pytanie, po co w ogóle ten program został wprowadzony, jaki cel ma mu przyświecać. I niestety tym celem nie jest zapewnienie i ochrona interesów kredytobiorców, to nie jest działanie na rzecz kredytobiorców i jakiegoś tutaj szukanie sprawiedliwości, zadośćuczynienia w sądzie. Celem tego programu jest to, żeby odciążyć przede wszystkim sądy. Niestety dzieje się to kosztem kredytobiorców. Z własnego przykładu mogę powiedzieć, w ubiegłym tygodniu miałam wątpliwą przyjemność brania udziału w dwóch takich, no nie, to jeszcze nie były mediacje, to były spotkania informacyjne, które dopiero o możliwości mediacji informowały. Natomiast wyglądało to dokładnie tak, jak jest opisane w artykule. To znaczy, to nie było informowanie o możliwości ugodowego zakończenia sporu, ale po prostu zastraszanie klientów, fikcyjne przedstawianie rzeczywistości, naginanie przepisów wbrew ich treści. Właśnie było straszenie tym, że jeżeli kredytobiorca nie wyrazi zgody na mediację, to mimo wygrania sprawy będzie ponosił koszty postępowania, koszty, które poniósł bank, będzie musiał zwracać koszty prawnika banku, co jest absolutną nieprawdą i co jest niezgodne z przepisami. Przewodnim celem mediacji jest jej dobrowolność i nikt nie może nikogo zmuszać do tego, żeby w tą mediację na siłę wchodzić, zwłaszcza tak jak w tych moich przypadkach, gdzie postępowania trwały już 3 lata i właściwie jesteśmy już na końcówce i teraz, kiedy już powinniśmy się spodziewać wyroku, no tutaj kredytobiorca ma iść na mediację i rezygnować z dużej części swoich roszczeń tylko po to, żeby odciążyć sądy, no to niewątpliwie nie tak powinno wyglądać. Także no tutaj się trzeba przygotować na to, że sądy trochę tutaj kosztem kredytobiorców chcą się pozbyć tego problemu frankowego i przykre jest to, że nie było takiego nacisku na ugody jeszcze parę lat temu, kiedy to orzecznictwo nie było tak ugruntowane i przykre jest też to, że ta presja jest wywierana na kredytobiorców, a nie na banki, bo to, że mamy tyle postępowań obecnie w sądach, jest efektem nie tutaj jakichś roszczeń kredytobiorców nieuzasadnionych czy ich roszczeniowej postawy, ale takiego zatwardziałego uporu banków, które no, nie chcą iść w żaden sposób na ustępstwa, nie chcą przyjąć do wiadomości aktualnego stanu orzecznictwa, które jest jednoznaczne i wyklarowane, tylko właśnie stają w poprzek roszczeniom kredytobiorców.
No tak, jeśli nie wiemy, o co chodzi, to na pewno o pieniądze, a te banki zdecydowanie tracą. I tutaj mamy drugi temat, w zasadzie bardzo mocno związany z pierwszym tematem. Nawet frankowicze w sądach dostają oferty ugody. Czy to atrakcyjna propozycja? I tutaj jako pierwszą o komentarz proszę panią mecenas Kuletę.
Tak, to jest nawiązanie do wcześniejszego tematu i nawiązanie też do tematów, które już od kilku tygodni tutaj Państwu przedstawiamy.
No tak.
Mianowicie to, że od dłuższego już czasu ten temat ugód jest bardzo popularny i to, co cały czas Państwu powtarzamy, że ugoda zawsze będzie korzystniejsza dla banku niż wyrok sądowy. Tym samym zawsze wyrok sądowy będzie korzystniejszy dla kredytobiorcy niż ugoda. Poza tym, że Państwo rezygnujecie z dużej części swoich roszczeń, poza tym, że banki w ugodach nie chcą zwracać odsetek, które narastają Państwu w toku procesu, to przede wszystkim banki, żaden bank w ugodzie nigdy nie zgodzi się na przyznanie tego, że umowa jest nieważna, co rodzi dla Państwa konsekwencje podatkowe, tak? Czyli od kwot, które bank Państwu umarza, tworzy sobie fikcyjne saldo, które tutaj idąc na ustępstwa w ramach ugody Państwu umarza i jeśli jeszcze dodatkowo coś w ramach tej ugody wypłaca, to Państwo z uwagi na to, że bank nie przyznaje, że ta umowa jest nieważna, tylko określa te wypłaty jako dodatkowe wynagrodzenia na rzecz kredytobiorcy, od tego Państwo musicie zapłacić podatek, który może sięgać nawet 32%. Tego podatku nie mamy w przypadku wyroku i to jest zasadnicza różnica, jeżeli chodzi o porównanie wyroku i ugody sądowej.
No tak, jeszcze tak dwa słowa. Oczywiście propozycje ugodowe przed procesem są mniej korzystne, w trakcie procesu można uzyskać lepsze warunki ugody, jeśli już się ktoś decyduje. Tylko tutaj zawsze uprzedzamy, żeby jednak zastanowić się, czy podatkowo jest to korzystne i z czego się rezygnuje i ile się rezygnuje, bo to w tych propozycjach ugodowych nie jest to pokazywane, nie jest to przedstawiane, więc nie jest to rzetelne. Po prostu ma być zawarta ugoda, bank na tym wygrywa i tyle.
Tak, i najgorszą rzeczą, którą Państwo w tym momencie możecie zrobić, to jest przyjęcie pierwszej propozycji ugodowej, zawarcie ugody bez skonsultowania się z osobą, która ma w tym zakresie doświadczenie i może Państwo właśnie wykonać taką analizę, która odniosłaby tą propozycję ugodową do tego, co byście byli Państwo w stanie realnie uzyskać w sądzie.
No ale już tu dodam jeszcze, już jak ktoś się decyduje na ugodę, to dobrze jest uzyskać indywidualną interpretację podatkową, żeby nie być zaskoczonym za 3-4 lata, że trzeba zapłacić podatek plus jeszcze odsetki skarbowe, które są bardzo wysokie, kilkanaście procent w skali roku, no to może być wielkie rozczarowanie.
No tak, bo
Zresztą będzie w sytuacjach tych już ugód zawartych w poprzednich latach, tam jest dużo, dużo, no, fiskus po prostu będzie chciał wziąć swoje pieniądze.
tak, i tutaj bynajmniej nie chcemy Państwa straszyć, ale przede wszystkim opieramy tutaj naszą wiedzę na doświadczeniach klientów, którzy się z nami kontaktują i właśnie zostali w kropce, bo podpisali ugodę i teraz wiążą się z tym oczywiście problemy. Więc aby Państwa uchronić przed podobną sytuacją, Tak jak tu mecenasi wspomnieli, zachęcamy do analizy takiej ugody, do przemyślenia, do sprawdzenia wszystkich zagrożeń, które z takiej ugody, z podpisania takiej ugody wynikają. I ostatni już dla Państwa temat, tym razem odchodzimy od frankowiczów i przechodzimy do kredytu złotówkowego. Kredyt nieważny przez WIBOR. O jaki wyrok chodzi i właściwie co z tymi WIBORami? Tutaj pierwszego o komentarz poproszę pana mecenasa Rachelskiego.
No tak, mamy w Suwałkach pierwszy, właściwie drugi, ale to taki pierwszy głośny wyrok Sąd Okręgowy w Suwałkach unieważnił kredyt hipoteczny bazujący na wskaźniku WIBOR i to jest dobra informacja dla wszystkich tych, którzy mają kredyty WIBOR. Oczywiście jest to jeszcze wyrok nieprawomocny, ale tak zaczynało też się tworzyć, zaczynało się tworzyć orzecznictwo w zakresie franków. Też mieliśmy pierwsze wyroki korzystne. No i po wielu, wielu latach już dzisiaj właściwie można powiedzieć, że linia orzecznictwa jest ukształtowana, że te umowy w oparciu o franki są nieuczciwe. Spodziewamy się, że tak też może być z przypadku WIBOR-u. W tym przypadku Sąd Okręgowy w Suwałkach zasądził łącznie 240 ponad 5 tysięcy wraz z odsetkami dla kredytobiorcy. Oczywiście bank będzie się odwoływał, już zapowiedział, że nie zgadza się z tym wyrokiem. Związek Banków Polskich już grzmi, że jak to gospodarka padnie. Tak było też przy sytuacji w kredytu frankowych, gospodarka miała paść. Jak Państwo możecie sprawdzić, wyniki finansowe za zeszły rok są najlepsze w historii bankowości, a przecież tyle spraw, praktycznie każda jest przegrywana dzisiaj w sądzie przez banki.
To tutaj jeszcze warte odnotowania to, że w ramach tego postępowania sądowego było przeprowadzone postępowanie dowodowe i tutaj jednym z dowodów był dowód zeznań świadka, pracownika banku.
No.
I jak wynika z informacji przekazanych przez pełnomocnika kredytobiorcy, ten świadek banku wprost przyznał, że sam nie wiedział, nie wie, nie był w stanie wyjaśnić pojęcia WIBOR-u, nie był w stanie wyjaśnić pojęcia fixingu. Przyznał też wprost, że w ramach szkoleń, które były organizowane przez bank dla pracowników banku, była informacja, jakich informacji nie należy przekazywać kredytobiorcom, tak? Czyli to już sugeruje, że to było świadome wprowadzanie w błąd. I też właśnie opierając się na zeznaniach tego świadka, sąd uznał, że skoro sam świadek nie miał takiej wiedzy, sam pracownik banku nie miał wiedzy, czym jest de facto WIBOR, to nie mógł też tej wiedzy przekazać kredytobiorcom, a taką właśnie argumentację podnoszą banki, że kredytobiorcy byli o wszystkim szczegółowo informowani, mieli wszelkie informacje, uzyskiwane od pracowników banku. No, jak już widzimy, nie jest to prawda i pojawiają się coraz to nowe dowody, które właśnie tutaj potwierdzają stanowisko kredytobiorców.
Tak, bo to, że WIBOR mógł być, banki mogły wpływać na wskaźnik WIBOR nie w sposób dowolny, tak też brak informacyjny poinformowania pracownika banku o skutkach, konsekwencjach takiego kredytu w oparciu o WIBOR też jest jedną z przesłanek uznania, że no, to było nieuczciwe potraktowanie kredytobiorcy. Więc prawdopodobnie to się wszystko ułoży w ten sposób jak u frankowiczów. Chociażby pytanie takie można sobie postawić, dlaczego WIBOR ma zniknąć? Dlaczego w 2016 roku podjęto decyzję, że WIBOR ma zniknąć tak jak LIBOR, którego już nie mamy, no ponieważ można było na niego wpływać, a w związku z tym, no to jest, jeśli można było wpływać, jest to nieuczciwe względem kredytobiorców.
Faktycznie w ostatnim czasie te wskaźniki się zmieniają i ta historia kredytów frankowych w złotym budzi bardzo dużo kontrowersji, ale też zaskakuje. Oczywiście my wszystkim kredytobiorcom życzymy, żeby ich losy powtórzyły się z losami kredytobiorców frankowych. Oni dzisiaj wygrywają w sądach, linia orzecznictwa jest ugruntowana. Dlatego zachęcam Państwa do tego, jeśli macie Państwo umowę do analizy, zapraszamy do wysyłania do Kancelarii Rachelski i Wspólnicy. Taka analiza jest bezpłatna. Ja zapraszam Państwa jeszcze na spotkanie czwartkowe o godzinie 14:00. Tam mówimy nieco więcej o kredytach, mówimy więcej o tym, jak wygląda sytuacja frankowiczów w sądach, pokazujemy wyroki, wyjaśniamy na liczbach, co oznacza ugoda, co oznacza wygrana. Warto wziąć udział w tym spotkaniu, tym bardziej, że jest to szansa dla Państwa zadawania pytań w trybie online. I oczywiście na żywo na te pytania odpowiadamy. Jeszcze jedno spotkanie szykuje nam się w przyszłym tygodniu. To jest 5 lutego, to jest środa, godzina również 14. Ci z Państwa, którzy są zainteresowani sankcją kredytu darmowego, to spotkanie powinno Państwa zainteresować. Zapraszam na oba spotkania, linki będą w opisie filmu do spotkań i życzę Państwu miłego dnia. Dziękuję mecenasom za dzisiejsze omówienie tematów i również dziękuję za spotkanie.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję, do widzenia.
Do widzenia.